Siema wszystkim, witam serdecznie w środowym odcinku. Dzisiaj, kochani, pokażę Wam, jakie są moje ulubione awikularie, w sensie jakie awikularie podobają mi się najbardziej. Mowa tu oczywiście o Avicularia minatrix. No i tak się składa, słuchajcie, że ja tutaj mam dwie już praktycznie dorosłe samiczki, które siedzą w tych terrariach z 2 lata. Torf był właśnie 2 lata niewymieniany, no i czas najwyższy po prostu ewidentnie to wyczyścić, kochani. Także dzisiaj pokażę Wam, jakie są awikularie, które mnie osobiście podobają się najbardziej. I tak naprawdę, jeśli chodzi o wstęp, to tyle. Natomiast pamiętajcie, że kalendarze na 2022 rok w dalszym ciągu są dostępne na ptasznikizająca.com, a tymczasem my zabieramy się do roboty. No dobrze, zanim wszystko, to bardzo chciałbym Wam pokazać, jak wyglądają gniazda tych awikularii, ponieważ sami zobaczcie, co tu się wyprawia. Bucik normalnie tak gęsty, jak to tylko możliwe. Co zauważyłem charakterystycznego dla tych Avicularia minatrix, ale tylko na podstawie dwóch egzemplarzy, bo tylko tyle miałem, to to, że obie sztuki sobie robią gniazdo aż do ziemi, a nawet, moi drodzy, sami zobaczcie, że ta sztuka sobie zrobiła gniazdo, które idzie pod ziemię. No szaleństwo. Natomiast ta gęstość pajęczyny jest taka typowa dla awikularii. No i słuchajcie, to są pająki, które niestety no nie wychodzą w ciągu dnia na zewnątrz. Co gorsza, nawet nie <laughs> wychodzą w ciągu nocy na zewnątrz. Bardzo rzadko je widać. W takim razie, słuchajcie, zróbmy tak, że najpierw je wygonimy, wsadzimy do przejściowych pojemniczków, potem wyczyszczę terraria i zajmiemy się aranżacją na nowo. Kurczę, strasznie mi szkoda im niszczyć te gniazda, które sobie tak fajnie zrobiły, no ale po prostu musimy ten torf wymienić, bo jest bardzo stary i niefajny. No dobra, w takim razie zniszczmy jej ten oprzęd. Ja zrobię tak, słuchajcie, że kawałek oprzędu też wsadzę jej tutaj, żeby po prostu czuła, że tak nie do końca wszystko się zmieniło. Tylko resztka gniazda pozostanie. Co tu się wydarzy? Mamy pająka. O, jest! Siedzi tam na samym dole. Tu widzę, jest jeszcze stara wylinka. Chodź, dziewczyno. Ło, wybiegła! No co to za nóżka? <laughs> Dobra, postaramy się ją przepędzić na górę, żebyśmy zobaczyli, z czym mamy do czynienia. Och, no hej dziewczyno, ale jesteś najedzona. Przed wylinką jesteś też naprawdę ogromna. Ja myślę, że można cię dopuszczać. Akurat mam linijkę przy sobie, moi drodzy. No ile ten pająk ma? Tylko że jest najedzona, nie? Ale moi drodzy, 4 cm długości ciała. No to dorosłe samice dorastają maksymalnie do 4,5 cm długości ciała. No to najlepiej. Wiecie, co to znaczy? Że ten pająk jak wylinieje, to szukamy mu samca. Ale patrzcie tylko. No kurde. Mówcie co chcecie, ziomy, ale dla mnie ubarwienie tego pająka jest fenomenalne. Nie wiem w zasadzie, dlaczego on mi się aż tak podoba, bo przecież to jest po prostu, no to co widzicie, ale kurde, chorowałem od zawsze na tę awikularię i po prostu dużo bardziej mi się podoba ten pająk niż na przykład w wersji kolorka, no ale wiadomo, że każdy po prostu lubi inne kolory, nie? No ale dobra, zmierzyliśmy pierwszą sztukę, więc złapmy ją do matchboxa. No tutaj wiecie, no technika tak naprawdę jest identyczna. Mógłbym co najwyżej położyć terrarium profilem do Was, żebyście widzieli lepiej. No to próbujemy złapać gagatka. Powolutku i szybciutko. I proszę bardzo.
Dobra, jedna sztuka jest. Dobra, jeśli chodzi o drugą sztukę, to widzimy, że tutaj tak naprawdę jest bardzo podobna sytuacja. Natomiast tutaj ma ona dużo bardziej rozbudowaną komorę i podejrzewam, że właśnie gdzieś w tym miejscu ona siedzi. No nic to, niszczymy, moi drodzy. Strasznie mi się podoba dźwięk rwącej pajęczyny. Dobra, ja słuchajcie, tutaj patrzę i coś widzimy. Na dole jej nie ma. Okej, w takim razie ja mogę wyjąć ten korzonek, żeby on nam tutaj nie bruździł. A dobra, ja już widzę gagatka. To myślę, że możemy ją wypchnąć z góry do dołu. Kurde, patrzcie, ta też będzie linieć, ale akcja. I jak my ją teraz wypędzimy? No, myślę, że możemy spróbować po prostu ją wypędzić pensetą na zewnątrz właśnie. Czajcie, jakiego miałem farta, że kupiłem dwie sztuki L1 i obie wyszły samice. No i dwójeczka. Wow, kurde, ja nie wiem, czy ona jest jeszcze nie większa od tamtej. Dobra, zmierzmy. O ty! Cholera, wybiegła mi na rękę, to skorzystajmy już z okazji, że na tej ręce jest. Nie obcowałem za dużo z tymi pająkami, no bo są skryte, siedzą zawsze w pojemniku. No ale widzimy, że temperament w zasadzie jest w miarę podobny do Avicularia. W zasadzie to z takich agresywnych to, jak ona się nazywała, Avicularia laeta. No to one były rzeczywiście dość agresywne, ale cała reszta Avicularii, no to sami widzicie. No ale dobra, odkładamy tą dziewczynę, bo widzimy, że jest strasznie najedzona, jest przed wylinką, też nie chcę ryzykować, że załóżmy skoczy i po prostu upadnie gdzieś i sobie rozwali ten napchany do granic możliwości odwłok. Także pakujemy ją do matchboxa. Ale urosła. Ja słuchajcie, je mam właśnie przed odcinkiem, zastanawiałem się, ile czasu je mam i nie potrafię znaleźć jakiegoś takiego charakterystycznego punktu w historii, kiedy pamiętam, jak je kupowałem, ale na bank mają 3 lata, moi drodzy. Także no w 3 lata pająk dorasta do mniej więcej takich rozmiarów. No i tak jak mówię, większy już raczej dużo nie będzie, może tam te pół centymetra długości ciała. Dobra ziomy, zanim umyję terraria, no to wyjmijmy sobie te oprzędy. Zależy mi na tym, żeby nie pomieszać pająków, no żeby po prostu każdy dostał swoją pajęczynę. Patrzcie, albo posłuchajcie tego. Ach, patrzcie moi drodzy, tak wygląda pajęczyna pająków z rodzaju Avicularia. No jak widzicie, jest totalnie gęsta i fajna, nie? I mega silna. Dobra, w każdym razie zrobimy, słuchajcie, po prostu najzwyczajniej w świecie tak, że położę ten oprzęt tak na korek, no i pająk już będzie czuł, że to jest jego, nie wiem, czy to zapach, czy feromon, no na pewno to wyczuje. Teraz przenieśmy się do drugiego terrarium. No tutaj ten oprzęt jest trochę bardziej pokryty jakimiś różnymi kawałkami torfu. Dobra, zabieram terraria i wracam z czystymi. Czyste, lśniące i pachnące. Ej, ale się wkurzyłem, nie kliknąłem nagrywania, ziomy, i nie pokażę wam, jak nasypywałem tutaj torfu ze ścinkami kokosowymi. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Teraz trzeba tutaj dolać wody, ponieważ ten torf jest mocno wyjałowiony.
No i tak, do jednej samiczki wsadzimy taką piękną tubinkę, sami zobaczcie. Podejrzewam, że jak ją tu wsadzimy, tak pająka już nigdy więcej nie zobaczę, ale chciałbym po prostu przetestować, jak on będzie się zachowywał w tubie. Muszę wcisnąć to możliwie blisko ściany, no bo to właśnie tam kabel grzewczy przebiega. Aczkolwiek jeśli pająkowi byłoby za zimno w tubie, to pewnie by sobie zrobił oprzęd między tubą a tą ścianą. Teraz mogę w sumie co najwyżej trochę tej pajęczyny jej tam wsadzić. W sumie mogłem to zrobić, zanim wsadziłem tubę, no już trudno. Tam jest jeszcze kawałek wylinki. Myślę, że pająk zajarzy, że to właśnie tutaj powinien sobie stworzyć swoje nowe imperium. I tyle, moi drodzy, ja tu nic nie dodaję. Zdecydowałem podczas nagrywania tego odcinka, że załatwię dziewczynom trochę większe terraria. No myślę, że tak minimum 5 cm na wysokość bym chciał im dać więcej, więc załatwię te terraryjka i zrobimy sobie jeszcze jedną aktualizację. Natomiast póki co, jeśli chodzi o drugie terrarium, to tutaj nie zmieniam nic, moi drodzy. Wrzucamy właśnie ten koreczek, który był. On jest taki dość wysoki, więc musimy go przy okazji trochę zakopać tutaj. Teraz wciskamy mocno. I proszę bardzo. Terraryjka są gotowe. No prezentują się one niezbyt jakoś wybitnie. No dobra, ziomy, ja sobie tylko tutaj położę pająki, żeby nie pomylić i nie wpuścić w złe miejsca. To możemy w sumie wypuścić jedną dziewczynę tutaj na terrarium. Zrobimy jakieś makro i może cokolwiek Wam o tych pająkach opowiem, bo w sumie nie mówiłem dzisiaj jeszcze nic. No czekaj, czekaj, jeszcze mała. Jeszcze nie wchodź. No to dobra, zacznijmy od występowania. Pająk ten dziko zamieszkuje tereny Wenezueli, oczywiście wyższe partie lasów deszczowych, bo jest to ptasznik nadrzewny, a ogólnie awikulary, karibeny i tak dalej. No to one są takie, wiecie, stricte bardzo nadrzewne, że po prostu zawsze siedzą tak wysoko, jak mogą. Oczywiście z racji, że jest to Wenezuela, czyli kontynent amerykański, no to jad tego ptasznika należy do słabych, więc tutaj nie ma się co obawiać. Jeszcze ciekawostka na temat tych konkretnych awikularii jest taka, że one jak są młode, to nie różnią się aż tak diametralnie wyglądem od dorosłych osobników, jak na przykład to ma miejsce w przypadku Caribena versicolor. Jeśli chodzi o Minatrixy, to młode są po prostu no troszkę inaczej beżowe, ale jednak w dalszym ciągu gdzieś tam poniekąd przypominają dorosłe osobniki, więc na pewno ta zmiana ubarwienia nie jest aż tak, że tak powiem, no po prostu ekstremalna. No i jeśli chodzi o temperaturę, którą powinniśmy w terrarium im zapewnić, no to słuchajcie, pająki lubią ciepło. U mnie na regale one mają dokładnie 29,5 stopnia w miejscu, gdzie siedzą i mają gniazdo, więc trzeba przyznać, że bardzo lubią ciepło. Natomiast trzeba pamiętać, że avicularia również lubią wilgotno i tutaj czasem się robi już problem, słuchajcie, ponieważ w momencie, kiedy zapewnimy pająkowi wilgotno i ciepło, to niechcący możemy mu zapewnić również, że tak powiem, saunę, a jak zapewnimy pająkowi tego typu saunę, to on nam niestety umrze. Sposób na to jest tak naprawdę dość prosty. Wystarczy zwiększyć wentylację. Po prostu chodzi o to, że w przypadku tego rodzaju pająków one muszą mieć po prostu dostęp do w miarę kurde, jeszcze raz.
<laughs> Muszą mieć dostęp do w miarę świeżego powietrza, czyli jak mamy wentylację, która powoduje, że po zroszeniu terrarium w pojemniku ta para utrzymuje się na ściankach jeszcze powiedzmy 3 dni, to znaczy, że wentylacja w zbiorniku jest za mała i trzeba ją zwiększyć, no nie? Także klucz do sukcesu hodowli tych pająków jest taki, że mają mieć wilgotno, ale przede wszystkim mają mieć dużą wentylację, żeby nie było parno w środku. No i chyba tak naprawdę tyle, jeśli chodzi o to, co mogę Wam o nich powiedzieć. Także wrzucamy dziewczyny do nowych, czystych apartamentów. To może by się udało zagonić tak po prostu. O, pięknie, patrzcie. Ups, jednak nie pięknie. No weź se. To jest twój nowy dom. Dobra, jedną mamy, moi drodzy. A druga sztuka to dostanie tubę. Podejrzewam, <laughs> słuchajcie, że jak ona wejdzie w tą tubę, to nigdy jej już nie zobaczę. Ale mega się jaram, że nagraliśmy ten odcinek, ponieważ od dłuższego czasu zastanawiałem się właśnie, jak one duże są, a nie miałem ich jak zmierzyć, bo zawsze siedziały schowane. Więc teraz, kiedy już wiem, że zawylinkę dopuszczamy, no to moi drodzy, zawylinkę dopuszczamy i to jeszcze mam dwie samice, najlepiej na świecie. Dobra, ziomy, oficjalnie operacja zakończona sukcesem. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że zostawicie łapeczkę w górę, bo dobrze wiecie, że ja te łapeczki kolekcjonuję, a mam ich strasznie mało, a przy Waszej pomocy mogę mieć więcej tych łapeczek w górę, więc bardzo proszę, kliknij łapkę w górę, no i suba, żeby być na bieżąco. Z mojej strony, moi drodzy, to jest tyle, a my widzimy się standardowo już w sobotę. Trzymajcie się na razie i hej!